Okularki fajne są, słuchawki są, także sprzęcik już jest.
No właśnie.
Teraz trzeba się jeszcze takiej klamki przekonać swojej, nie?
Ja już jestem przekonany.
Tak, Shadowka?
Tak. Już kupiłem replikę nawet tego do trenowania. Bardzo odwzorowującą waga 1 do 1 z kaburą, już taki podkład kupiłem. Żeby się reset sobie trenować.
Ćwiczymy postawę.
No, postawę, mimo że ma to kulki, ale postawa, wyjście.
Ten ruch, ten...
Dobrze, to z tą repliką przyjdź z tymi, z repliką i z kaburami, dobrze? Tak?
Przyjść następny raz.
Tak.
No, ja mam akurat, tutaj kolega ma Glocka.
Ja mam Glocka akurat, ale...
Ale w co będziesz wchodził?
Ja jednak to jest po prostu...
W Shadowkę też?
Ja kupuję dwa, ewentualnie Shadowkę i Glocka. Właśnie, bo te dwa modele, nie?
Aha. Nie, to Glock jest to taki, wiecie, to super pistolet, nie?
No, pół roboczy.
No, ma pan tą drugą miotłę? To już mi to teraz...
Mam.
Tak.
On miał gdzieś tutaj dwie ostatnio.
Standarda.
On jest chyba z tyłu, wezmę.
Chciałem dzisiaj zabrać, wiesz, replikę, nie? Ale mówię, będę jechał motocyklem, tak ją przy udzie mieć, tak będzie ciekawie będzie wyglądać.
Tą czwórkę Glocka byście widzieli?
Słucham?
Tą czwórkę Glocka?
Tak, no generacji czwartej, nie?
Tak?
I tu już jest ze światłowodem, nie?
No. Też ma tu już podtuningowany język spustowy, także tylko pyk, pyk, nie?
Aha, delikatnie. Czyli coś jak, ale jak Shadow.
No. No, no.
Po prostu bez rysy jest, widzę ta broń.
No, świeżutka.
Proszę?
Bez rysy ta broń.
A to jest ta, co szefa to jest, nie?
Dlatego tak, dlatego nie daję do kabury, bo szkoda, nie?
Mhm. Tak. No. Mega fajnie.
A jak macie repliki, to możemy się z tymi replikami, że w chałupie pokażę jak do postawy przechodzić, nie?
O, no.
O co chodzi?
Ja chciałem gdzieś zabrać, ale jechałem motocyklem i tak jak będę jechał po drodze, że miał go przy udzie, to gdzieś ciekawie będę wyglądał. Nie brałem.
No.
Odpuściłem.
Nie zatrzymanie.
Chociaż miałbym wszędzie lewym pasem jechać wszędzie na po prawej. Czekaj, wejdę do gry, Maciej.
Szybko byś wpadł na czarną listę chyba jakąś.
Tak, od razu. Od razu.
Shadowka jako pierwszy pistolet musicie sobie kupić.
No nie, to mamy jako podstawę, tak.
Nie ma o czym gadać nawet, bo to jest pistolet super.
A niech pan powie, to jest... Czy to cokolwiek było modyfikowane, czy to jest tak po prostu jak wychodzi z fabryki, to jest spust, to wszystko.
To przy którym?
Przy tym. Przy Shadowce.
Przy tej?
Jeden faktycznie pan mówi, że chyba jest...
To jest 1 do 1, tak.
To jest 1 do 1.
Tak. Ale jakbyście kupowali Shadowkę, bo widzicie, że jesteście hardy, to nie kupować, tylko kupcie sobie Orange'a.
No.
Tak?
Wersję Orange, tak?
Orange, tak. To jest taka bardzo podobna, tylko to ma ten, jest Shadow 2 na przykład, też bardzo fajna. To sobie trzeba gdzieś popatrzeć po prostu.
Mhm.
Trzeba sobie popatrzeć, ale Orange to już taki też jest super docelowy. Tylko że jest przeskok Shadowka, to jest tam około trójki, ponad trójkę coś tam kosztuje Shadow 2, nie?
Trzy dyszek. No.
Jest z takim tutaj czerwonawym tym. No i wchodzić jak Orange'a sobie zobaczyć, nie? Ale Orange to już jest koło piątki, nie? I żadne STI, żadne tam kurwa wynalazki, nic, tylko wchodzić w CZ.
Ale można kupić do tego, że tak powiem, jedynkę i dwójkę, czy już tylko dwójka tylko teraz jest? Shadow 2 już można jeszcze jedynkę.
Nie, nie, można, można. To oczywiście, można jedynkę, można dwójkę, to są te generacje po prostu, nie?
No.
Tamte są już takie bardzo, już podtuningowane, nie?
Ale nie zniknęła
Pod sport, nie? Ale warto, żeby potem ją sobie wziąć, no. Jeżeli jedynkę, to proponowałbym kupować dwójkę. Tak? To jedynkę, nie tylko dwójkę, to jest bardzo fajne. A jeżeli apetyt rośnie, to Orange'a, nie? Bo to jest kurwa niesamowity pistolet, nie? Kochany pistolet, Ameryka go kocha i cały świat go kocha.
Nie bez powodu.
Tak. Żadne kolty, tam żadne takie klonowate kolty. Części na chuj tego jest, nie?
Daj trochę tego złomu jeszcze.
Tu masz trochę. Czekaj, trzymaj.
Jedyny mankament tego pistoletu, tak?
Jeszcze raz?
Jedyny mankament.
Ale shadowki.
Tak, w ogóle CZ. Widzicie, to jest ten łącznik. Dzisiaj gościu też załatwił, nie?
No wiem, ten co rozbiera się.